Jeżeli to jest osoba, która zaczyna rozmowę od pieniędzy, od tego, ile ona na tym zarobi, to już wiem, że się nie znajdziemy. To jest filozofia japońska. Natomiast w przypadku modelu franczyzowego nie masz kosztów żadnych od pozyskania nowego franczyzobiorcy.
Błędem jest brak pokory.
Zdecydowanie. Tak, brak pokory, za duża pycha, że na pewno mi się uda, nie? Wiesz co, to szybkie liczenie to jest tylko narzędzie. To w ogóle nie chodzi o szybkie liczenie. Zresztą Japończycy to często powtarzają, że to jest efekt uboczny. To jest narzędzie, które jest treningiem mentalnym.
Cześć, nazywam się Ada Zagdańska i dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z Anetą Grzanek. Aneta, bardzo mi miło Ci witać.
Witam Ciebie, Ado, witam publiczność obserwujących.
Super. Aneta, chciałabym, żebyśmy, zanim zaczniemy, powiedziała coś o sobie.
Więc zawsze jak mnie ktoś pyta o to, kim ja jestem, to mówię, że jestem zawodową sorobanistką. Zawodowa sorobanistka to jest taka osoba, która uprawia japońską arytmetykę mentalną i ma certyfikat z Azji, a najlepiej z Japonii, czyli umie liczyć na takim urządzeniu, które się nazywa soroban. Więc ja faktycznie się tym zajmuję zawodowo i wokół tego zbudowałam swój biznes, czyli sieć szkół w modelu franczyzowym SuperMinds Academy w Polsce. No i cóż, oprócz tego jeszcze prowadzę sieć szkół językowych od 21 lat. Mam też firmę SM Academy, czyli taka platforma do uczenia biznesu nastolatków. Generalnie zajmuję się edukacją.
Bardzo wdzięczna branża.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo. Powiedz mi, dlaczego zdecydowałaś się na rozwój SuperMinds w modelu franczyzowym, a nie przez własne placówki?
Dlatego, że wcześniej prowadziłam, tak jak tutaj wspomniałam, sieć szkół językowych, która była prowadzona przez moje własne placówki, więc ten model poznałam dogłębnie, wszystkie jego również ciemne strony. A model franczyzowy daje możliwość po pierwsze większej ekspansji, szybszej i dużo tańszej, dlatego że otwarcie nowego punktu, nowej szkoły to zawsze wymaga sporych nakładów finansowych. Nigdy nie masz gwarancji, czy ci klienci przyjdą, czy nie, po jakim czasie oni przyjdą. Z reguły taką placówkę trzeba utrzymać co najmniej przez rok. Ona nie jest od razu rentowna, dlatego że koszty, które musisz zainwestować na początku, są bardzo duże. Natomiast w przypadku modelu franczyzowego nie masz kosztów żadnych od pozyskania nowego franczyzobiorcy. To znaczy one się nie zwiększają. Masz koszty zbudowania franczyzy, one są na początku dosyć duże i wymaga to od ciebie bardzo dużego zaangażowania i czasu, ale w momencie, kiedy już zaczynasz sprzedawać franczyzę, to każdy nowy partner nie generuje nowych kosztów, co więcej, masz zyski od razu. No bo on płaci za franczyzę, on płaci prowizję od kursantów, więc tak naprawdę jest to model dużo łatwiejszy, jeżeli chcemy rozwijać naszą sieć. Dużo szybszy niż otwierając własne placówki, w których musimy się na 100% zaangażować. Więc no a Kolejna kwestia, którą ja osobiście byłam zmęczona w prowadzeniu własnych placówek, to jest zarządzanie zespołem. Im większy zespół, tym bardziej dla mnie to była sytuacja stresująca, ponieważ to nie są moje kompetencje, które są na wysokim poziomie. To jest coś, czego ja nie lubię robić, nie czuję się w tym dobrze, nie mam jakby chęci uczenia się w tym kierunku. Ja jestem kreatorem, ja lubię tworzyć, wymyślać, budować, nawet tworzyć procesy, ale nie zarządzać ludźmi. Więc jeżeli mój zespół zaczął już przekraczać te 50 osób, to ja czułam się w tym bardzo zmęczona. W przypadku modelu franczyzowego nie trzeba budować takiego dużego zespołu, dlatego że my nie zarządzamy jakby standardami, jakością metody, która jest wprowadzana i to może być mały zespół.
A franczyzobiorca zarządza zespołem.
Oczywiście, a franczyzobiorca sobie sam zatrudnia sekretariat, nauczycieli i tak dalej, więc dzięki temu jakby ten problem schodzi z głowy.
A jak wyglądały pierwsze kroki w budowaniu franczyzy?
Wiesz co, pewnie tak samo jak w przypadku innych franczyz, tak mi się wydaje. Najważniejszy jest koncept, to jest kluczowe, czyli wymyślić sobie taki koncept biznesowy, który da ci przewagę na rynku, ale również bariery wejścia. I jeszcze kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, to jest co dasz później franczyzobiorcom, czyli, bo dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ja miałam kilku swoich znajomych, którzy zdecydowali się budować model franczyzowy i niestety skończyło się to porażką. Dlaczego? Dlatego, że to jest tak, że ten przedsiębiorca po jakimś czasie czuje się bardzo pewny siebie. Myśli sobie, udało mi się zbudować biznes, mam sukces, wiem jak robić rzeczy, więc teraz zbuduję sobie franczyzę i będę sprzedawać moje know-how. I to fajnie działa przez pierwsze 2 lata, w momencie, kiedy on sobie wyszkoli tych ludzi, nauczy ich budować biznes, ale co potem? Potem ten franczyzobiorca mówi, no dobrze, no ale po co ja ci mam płacić haracz? Co ty mi dajesz? Już mi wszystko dałeś. Już się wystrzelałeś ze wszystkiego, co masz, dlaczego mam ci dalej płacić? No i oni się czują rozżaleni, że ten człowiek jest nielojalny, że przecież on mu tyle dał, a to w ogóle nie o to chodzi. Więc na początku ja zbudowałam sobie koncept w oparciu o te 3 elementy, czyli czym ja się mam różnić od innych firm, które już są na rynku i które się na rynku pojawią. Po drugie, jakie mam bariery wejścia, czyli w momencie, kiedy ja zacznę sprzedawać ten produkt, to pojawią się klony, ludzie będą mnie kopiować. I teraz co ja muszę zrobić, żeby im to utrudnić, czyli żeby albo nie udało im się mnie skopiować, albo żeby było to bardzo, bardzo trudne, czyli odsieję w tym momencie tych mniejszych graczy już od razu. A trzecia rzecz, co dam franczyzobiorcom, co będę dostarczać im co roku, żeby nie chcieli ode mnie odejść. No i tutaj przechodzimy do kolejnego etapu, czyli budowanie strategii. Ja miałam to duże szczęście, że na mojej drodze pojawił się mój wspólnik, już były niestety wspólnik, Mariusz Słowiński, który miał bardzo duże doświadczenie w budowaniu takich strategii. I my przez kilka miesięcy budowaliśmy strategię SuperMinds, czyli zrobiliśmy to wszystko, czego uczą się studenci ASBiRO, pestele, portery, Kluczowe czynniki sukcesu. My to zrobiliśmy. Dla mnie było to męczące i czasami się denerwowałam, że on mi ciągle zadaje jakieś głupie pytania, ja to wszystko wiem, ja mam feeling i w ogóle, ale dzięki temu, że ta strategia powstała, to mnie to ukształtowało, pokazało mi drogę, jaką ja mam iść z tą firmą już przez cały czas. Oczywiście mogę ją modyfikować, ale pewne rzeczy są stałe, pewne wartości, pewne założenia programowe, one się nie zmienią niezależnie od czasów i czego na pewno nie zrobię. I bez takiej strategii, uważam, nie da się zbudować modelu franczyzowego, który odniesie sukces. To jest absolutnie must have każdej firmy. No i trzeci etap, co mam zrobić, żeby ten człowiek chciał ze mną pozostać, więc w naszym przypadku była to platforma, podręczniki, które drukujemy, więc dostarczamy oprócz wiedzy i metody również produktów do tej firmy.
Czyli pewne rzeczy musiały zostać ustandaryzowane po prostu.
No tak, oczywiście.
I jakie elementy programu są takim standardem, który wasz franczyzobiorca musi przyjąć? Czy jest jakaś przestrzeń na to, żeby tutaj liczyć na kreatywność partnerów? Czy taką przestrzeń zostawiacie?
No na pewno program, tak? Czyli sam układ lekcji. On nie może prowadzić zajęć inaczej niż tak, jak są przygotowane nasze scenariusze. To znaczy drobne elementy może sobie zmieniać, ale generalnie układ zajęć musi być taki sam, bo na końcu drogi, czyli po roku będzie rozliczany z tego, na jakiego uczniowie funkcjonują. Wszystkie materiały w stylu właśnie podręczniki, materiały do pracy są, nie może mieć swoich własnych. No a dwa, że my należymy do sieci japońskich szkół, czyli Ishidoshiki, to jest taka najstarsza i największa sieć w Azji arytmetyki mentalnej, więc my również musimy spełniać ich standardy. Co oznacza, że nasi trenerzy muszą mieć certyfikaty japońskie, muszą zdać egzaminy w Japonii, w Polsce, ale nadawane są kwalifikacje w Japonii i muszą uczyć zgodnie z metodą Ishidoshiki. Poza tym co? No dostarczamy im materiałów reklamowych do marketingu, natomiast mogą tworzyć sobie swoje własne również w oparciu o ten content, który my im dajemy, czyli nasze logo, nasi bohaterowie, brand heroes muszą się pojawić, a cała reszta już jest jakby pełna dowolność.
Jakbyś miała wybrać kompetencje franczyzobiorcy w edukacji, to byłby to bardziej zdolności biznesowe czy pasja do nauczania?
Wiesz co, ja bym nie nazwała tego pasją do nauczania, ale uważam, że i zdolności biznesowe, i zrozumienie tego, że edukacja to jest misja. To nie jest sprzedaż skarpetek czy druk ulotek, to nie jest ten sam biznes. Dlatego, że my bierzemy odpowiedzialność za kształtowanie się młodego umysłu i trzeba sobie zdawać z tego sprawę. Więc jeżeli dzwoni do mnie kobieta, bo właśnie ostatnio miałam taką rozmowę, dlatego powiedziałam kobieta, <laughs> nie chodzi tu o płeć, ale to była akurat kobieta. I ona mi mówi, proszę mi powiedzieć, ja muszę wprowadzić franczyzę w 2 tygodnie, bo biznes to jest biznes, musi mi się to spinać, to ja już wiem, że to nie jest dla mnie partner.
Oczywiście musi mieć kompetencje biznesowe, bo on biznes musi zbudować i go poprowadzić, ale musi również rozumieć, że to jest jego misja, musi zrozumieć program, musi mu się ten program spodobać, musi rozumieć nasz koncept edukacyjny i stwierdzić, że to jest również jego filozofia, że on zgadza się z tym, co my wprowadzamy, zgadza się z tą całą koncepcją edukacyjną i wtedy to się uda. Jeżeli on chce robić tylko biznes, podejdzie do tego tylko komercyjnie, to na pewno się to nie uda. Ale jeżeli on jest tylko i wyłącznie nauczycielem, który nie czuje w sobie takiego głodu przedsiębiorczości, to również obawiam się, że to może się nie udać, czyli po prostu zabraknie mu w pewnym momencie tych kompetencji, które są menadżerowi potrzebne, czyli na przykład będzie cały czas uczyć, a nigdy nie wyjdzie z tego etapu uczenia się i zarządzania biznesem, więc obydwie opcje tutaj są potrzebne.
A jak wygląda rekrutacja nowych partnerów? Teraz powiedziałaś, że tutaj dzwoniła do ciebie sama kobieta, odzywają się ludzie sami pewnie, tak?
Tak. Mhm. Tak, tak. My nie, w tym momencie jakby nie reklamujemy franczyzy, dlatego że budujemy nasz koncept troszeczkę tak, wracamy do podstaw, bo chcemy się umocnić i mamy taką wizję, żebyśmy byli taką szkołą, która wyznacza kierunek nowoczesnej edukacji i dlatego jest trochę pracy do zrobienia, ale faktycznie oni sami dzwonią, znajdują nas i wtedy taka rozmowa się odbywa, więc w tym roku też podpisaliśmy 5 umów w ten sposób. No to jest przede wszystkim rozmowa z tą osobą na wstępie przez telefon, więc ja już wiem, czy będziemy rozmawiać dalej, czy nie.
Czy czujecie to, czy nie czujecie tego?
Tak, jeżeli to jest osoba, która jest zainteresowana programem, ciekawi ją, co my robimy w ogóle w tej firmie i zaczyna rozmowę od tego, to jest przestrzeń na to, żeby rozmawiać dalej. Jeżeli to jest osoba, która zaczyna rozmowę od pieniędzy, od tego, ile ona na tym zarobi, to już wiem, że się nie znajdziemy. To jest filozofia japońska. My bardzo mocno wchodzimy w ogóle w tą filozofię azjatycką, więc ten człowiek musi to poczuć. Nawet jeżeli nigdy w życiu o tym nie słyszał i to jest jego pierwsze spotkanie, to on musi poczuć, że to jest coś, co jest spójne z jego ideologią w ogóle w życiu. Więc ja po takiej rozmowie już wiem. Później kolejnym etapem oczywiście jest to, czy on w ogóle ma pomysł na to, kto będzie uczyć w tej szkole, bo on musi zrekrutować nauczyciela, który zdobędzie certyfikat japoński.
A jak długo trwa zdobywanie takiego certyfikatu?
To zależy od osoby. Mieliśmy rekordzistkę 1 miesiąc u mnie w Łodzi, młoda dziewczyna, ale może to trwać nawet pół roku. No właśnie, bo to jest kolejna jakby próba. Dlatego, że żeby zdobyć taki certyfikat, nie trzeba mieć wybitnych umiejętności, ale trzeba mieć w sobie pewną japońską cechę, czyli wytrwałość i samodyscyplinę. A wiemy o tym, że większość ludzi tego nie ma. Więc on ma zapał na początku wielki, ale później dzwonimy za 2-3 miesiące, jak tam, jak tam, o dzieci, praca, studia, nie było czasu. Więc to już nie jest człowiek, który rozumie, na czym polega japońska filozofia. To jest filozofia, która mówi o tym, że wykonujesz rzeczy codziennie, regularnie, nawet przez 5 minut, ale regularnie. Masz w sobie tą samodyscyplinę, która powoduje, że wstajesz nawet jak ci się nie chce, robisz nawet jak ci się nie chce, prawda?
Trochę jak z treningiem, jak człowiek się musi wkręcić w trening.
Tak, to jest zwyczajny trening, więc jeżeli ten nauczyciel nie trenuje, to jak on chce uczyć dzieci, tak? Dlatego Japończycy mówią jasno, bo na początku ja dosyć dużo się z nimi tam spierałam, bo mówię, nie da się prowadzić biznesu w Europie tak jak wy w Japonii, bo my mamy zupełnie inne społeczeństwo. Po pierwsze, u nich nauczyciel płaci za to, żeby w ogóle mógł zrobić taki trening. My musimy płacić nauczycielom, żeby oni łaskawie chcieli w ogóle się czegoś nauczyć. U nas jest zupełnie odwrotnie, dla nich to jest nie do pomyślenia. I teraz ja im mówię, żeby doprowadzić człowieka do szóstego Q, czyli tego podstawowego certyfikatu, który nada mu kwalifikacje zawodowe, to potrzebujemy dużo czasu. Więc to powoduje, że nie możemy się rozwijać jeszcze szybciej. Japończycy mnie ciągle spowalniali, ale dzisiaj jestem im za to bardzo wdzięczna, bo uważam, że biznes lepiej budować powoli, progresywnie, ale budować mocne drzewo z mocnymi korzeniami, niż właśnie takie, które zostanie zmiecione przy pierwszej lepszej wichurze.
Progresywnie się rozwijać.
Więc ten trener musi w sobie, musimy sprawdzić, czy on faktycznie jest osobą, która jest wytrwała, ma w sobie samodyscyplinę, potrafi się zmusić do tych treningów i wtedy wiemy, że ta placówka ma sens. Jeżeli takiej osoby nie będzie, to się nie skończy sukcesem.
A czy są jakieś znane statystyki, ile osób rocznie dostaje takie certyfikaty?
O, bardzo niewielu. Generalnie w tej chwili w Polsce myślę, że nie ma setki takich nauczycieli z szóstym Q, z wyższymi, bo to jest jak w karate, jest 9, 8, 7, 6 Q.
Okej.
Później mamy trzecie Q, to już jest kwalifikacja, że można otworzyć centrum egzaminacyjne i takich osób w Polsce jest chyba 4 osoby, w tym ja. <laughs> Tak, jeszcze swego czasu byłam najwyżej, ale mój kolega Karol właśnie pokonał mnie i on ma już drugie Q, więc gratulacje dla Karola, że mu się to udało zrobić.
Super. <laughs> Super.
To nie wynika z tego, że to jest trudne do zrobienia. To wynika z tego, że pokazuje, jakim my jesteśmy społeczeństwem. Dlatego, że w Japonii uzyskanie szóstego Q to jest w ogóle, to jest zero problemu, bo dlatego, że to znaczy nauczycieli z szóstym zupełnie, bo dzieciaków mamy już dużo na szóstym Q.
Mental ludzi jest inny totalnie.
Dzieci tak, ale dorosłych mamy bardzo niewielu i to jest właśnie kłopot. No więc...
Ciekawe bardzo. A teraz trochę o marketingu. Jakiego rodzaju wsparcie marketingowe i operacyjne otrzymują partnerzy?
No my przede wszystkim dostarczamy im wszystkich materiałów reklamowych, tak? Czyli zarówno graficznych, jak i rolki, wideo, filmy i tak dalej, których oni później mogą korzystać. Plus robimy taką ogólnopolską kampanię w okresach rekrutacji, czyli u nas to jest sierpień, wrzesień, październik. Czyli wrzucamy sobie linki sponsorowane, budujemy konto na YouTubie, na TikToku, na tych mediach społecznościowych i robimy taką kampanię ogólnopolską. To nie są duże budżety z naszej szkoły, bo jesteśmy młodą siecią i tak jak mówię, nie możemy porównywać się do takich firm, które mają milionowe budżety. My takich nie mamy, dlatego ograniczamy to do tych 3 miesięcy, a w ciągu całego roku budujemy nasze konta społecznościowe ogólnopolskie po to, żeby ludzie tam padali w ciągu całego roku również. Więc tak to wygląda. No i pozycjonujemy oczywiście SEO stronę, która jest główna na całą Polskę.
A powiedz mi, no, jakość kształcenia jest bardzo ważna i musicie utrzymywać standardy. Powiedz mi, jak monitorujecie pracę partnerów? Czy macie jakieś...
Tak, generalnie my przede wszystkim, jeżeli w danej placówce dobrze są prowadzone zajęcia, czyli mamy nauczycieli, którzy pracują zgodnie z naszymi standardami, to również są klienci. I to jest, i po prostu inaczej się nie dzieje, dlatego że nasz biznes jest rekomendacyjny. Zaczynamy od 7 osób i te 7 osób przynosi kolejne 50 w kolejnym roku. To są nasi ambasadorzy. To jest jak procent składany, jak zaczynamy inwestować. Dokładnie tak samo jest tutaj. Każdy zadowolony klient przyniesie nam 3 albo jeszcze więcej. Więc jakość nauczania jest tu absolutnie najważniejsza. Wszelkie inne kompetencje można dopracować, więc przede wszystkim odwiedzamy taką placówkę minimum raz w roku, a na początku, kiedy ją wdrażamy, to w ogóle opiekujemy się tym trenerem, jesteśmy z nim w kontakcie cały czas, z trenerami, którzy zaczynają uczyć. Nasi metodycy jeżdżą do tej placówki. W pierwszym roku to jest na przykład po pierwszych 4 tygodniach, czyli po miesiącu jego pracy i obserwują zajęcia, potem umawiają się na kolejne wizyty, a w kolejnych latach raz w roku odwiedzają taką placówkę, wchodzą na zajęcia, obserwują, jak on pracuje, patrzą, ile dzieci potrafią, czy na pewno to nie jest lekcja, która jest dla nas przygotowana, a w ogóle to jest inaczej. To widać po uczniach, tak? Jakie oni mają kompetencje, co oni potrafią, czy jest to ustawka, czy jest to naprawdę, więc przede wszystkim to jest core wszystkiego. My cały czas szkolimy nauczycieli, czyli taki franczyzobiorca może wysyłać do nas nauczycieli na szkolenie non-stop. One są albo nagrane, albo są prowadzone na żywo, czyli nasza trenerka zawsze raz w tygodniu jest dostępna i tam trenerzy mogą wpadać i szkolić się razem z nią przez cały czas, więc ten franczyzobiorca nie szkoli swojego zespołu, tylko my to robimy za niego. Oprócz tego mamy szkolenia oczywiście dla właścicieli franczyzy, jeżeli tego potrzebują, oraz szkolenia dla obsługi klienta, czyli dla tych osób, które pracują w sekretariatach i rozmawiają z klientem. I to są szkolenia raz w roku na żywo, ale również one są nagrane, więc ten człowiek może w każdej chwili, na przykład jeżeli zrekrutuje w ciągu roku, sobie takie szkolenie obejrzeć. Robimy szkolenia na życzenie, czyli jeżeli ten franczyzobiorca chciałby, żebyśmy go wyszkolili, to również to możemy. Więc póki co na ten moment my oceniamy placówkę pod kątem jakości prowadzenia zajęć. Jeżeli okaże się, że w tej placówce kiepsko na przykład działa obsługa klienta, to proponujemy mu takie rozwiązania również, czyli że my wyszkolimy tą osobę, że poświęcimy jej chwilę czasu naszego, że przyjedziemy albo że powinna takie szkolenie przejść, bo wiemy, że tu ta sytuacja nie jest dobra. I to w zupełności wystarczy.
A czy zdarzają się jakieś konflikty między centralą a franczyzobiorcami? Może jakieś inne różnice poglądów, oczekiwań?
Wiesz co, nigdy mi się żaden konflikt nie zdarzył.
Super.
Miałam jedną franczyzę nieudaną, taką, która faktycznie, i to była franczyza w Warszawie, więc to jest zaskakujące, że w ogóle w największym mieście <laughs> w Polsce najtrudniej jest tak naprawdę zbudować, ale ona wynikała z tego, że po prostu dziewczynie nie udało się zrekrutować uczniów i się poddała w pewnym momencie. Nie był to konflikt, to było oczywiście partnerskie rozstanie się, natomiast konflikt nigdy mi się nie zdarzył, nie pamiętam takiej sytuacji, więc na pewno nie. Ja wychodzę z takiego założenia, że Nie chcę sprzedawać franczyz na potęgę, czyli nie chcę mieć 100 partnerów do rozmowy, tylko wolę mieć 15. Dlatego jeżeli nasz franczyzobiorca zaczyna się rozwijać i ja widzę, że jemu ten biznes rośnie i on chce, to ja mu często oddaję cały obszar. Czyli na przykład mam Kraków, dziewczynę, która wykupiła licencję na północy Krakowa, ale tak naprawdę dzisiaj uczy już w całym Krakowie. I zamiast mieć w Krakowie 20 franczyzobiorców, ja mam jedną osobę. To powoduje, że my możemy regularnie się spotykać. Z 15 osobami rozmawiać jest łatwiej i my wspólnie ustalamy strategię.
Jest łatwiej.
Czyli na przykład zawsze spotykamy się w maju, gdzie ustalamy strategię cenową. Wszystkie miasta mogą się wypowiedzieć i próbujemy znaleźć wspólne rozwiązanie tak, żeby miasta, w których jest najdrożej i ceny są najwyższe, mogły zarabiać, ale również te miasta małe, gdzie jest zupełnie inny próg cenowy, mogły tą cenę obniżać. W związku z czym, czy na przykład kampanię marketingową. Ja nie podejmuję decyzji sama. Ja proszę moich franczyzobiorców, żebyśmy się spotkali i porozmawiali o tym, żeby oni również czuli się współodpowiedzialni za te decyzje. Bo jeżeli ktokolwiek powie, no nie, ja to w ogóle nie jestem zadowolona z tej kampanii, powinniśmy zrobić tak, no tak, ale spotkaliśmy się, ustaliliśmy wspólnie, był czas, że możemy się wypowiedzieć, jednak musimy wybierać takie opcje, niektóre mój feeling podpowiada mi, że są najlepsze, bo ja wiem, jak działa rynek w Łodzi, a rynek w Krakowie czy we Włocławku to może być zupełnie inny klient, tylko wspólnie decydujemy, co tak naprawdę ma sens i te decyzje podejmuję razem z moimi franczyzobiorcami, ze względu właśnie na model, który sobie obrałam, żeby jednak ograniczać liczbę partnerów.
No i to też buduje jakąś relację między wami stałą, przywiązanie do siebie.
Tak, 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 oczywiście wtedy mam szansę zbudować relację.
Tak. Takie teraz pytanie, może niezbyt wygodne. Jak długo, nie proszę się nie obawiać, ale jak długo trwa osiąganie rentowności nowej placówki?
<laughs> O Jezu. <laughs> To zależy, bo jeżeli mamy partnera, który ma już jednostkę edukacyjną, czyli na przykład jest to szkoła językowa, ponieważ połowa z moich partnerów to są właściciele szkół językowych, to to jest człowiek, który ma klientów, ma lokal, ma obsługę sekretariatu, więc u niego ta rentowność jest po pierwszym miesiącu, już się pojawia. Dlatego, że on jedynym kosztem, który ma, to jest nauczyciel, który zresztą to jest koszt zmienny, w związku z czym on sobie to wlicza w rentowność grupy, ile osób musi mieć. No i opłaty franczyzowe, które są na początku, ale my też rozkładamy te opłaty na raty, więc on wrzuca sobie to jakby w jego koszt prowadzenia zajęć, więc wie, ile musi tych osób zrekrutować, żeby mu to wszystko się pokryło i żeby wyszedł na plus. Więc on osiąga rentowność od razu, nawet na nią nie czeka. W przypadku osób, które nie mają takiego biznesu i chcą go otworzyć od zera, to zależy, jakie decyzje podejmą. Czy rzucą się na głęboki ocean i wynajmą drogi lokal, super wyposażony, będą wchodzić w jakieś remonty, bo mieliśmy takich partnerów, czy na przykład wynajmą pomieszczenie w jakiejś szkole publicznej czy prywatnej, gdzie będą płacić za godziny przeprowadzone. I wtedy oni również osiągają rentowność od razu.
Natomiast jeżeli mamy partnerów, którzy właśnie wchodzą w wynajem lokali i tak dalej, i tak dalej, to często taki partner musi poczekać nawet rok, czyli musi poczekać na kolejną rekrutację. Dlatego, że ta rekrutacja, która się odbędzie w momencie, kiedy on otwiera tą firmę, pokryje jego koszty, a czasem nawet pokryje, zależy ile dzieci zrekrutuje i będzie musiał pracować na to, żeby ci klienci przyprowadzili mu kolejnych w kolejnym roku, więc wtedy to się rozciąga w czasie na jeden rok.
A jakieś takie standardowe albo niestandardowe, częste błędy, które popełniają franczyzobiorcy? Są jakieś?
No, pierwszy to jest właśnie ten lokal. My zawsze mówimy, słuchajcie, mamy po pandemii wiemy, co może się zadziać. Ludzie, którzy zostali z tymi lokalami, między innymi ja, mieli naprawdę słabo. Dlatego, że okazało się, że trzeba płacić czynsze, a dzieci nie przychodzą, więc wchodźcie w koszty stałe do tego momentu, kiedy nie zbierzecie setki osób. Ponieważ przy 100 uczniach możemy sobie wtedy się przenieść do lokalu, bo te koszty zaczynają być bardzo podobne, czyli koszty opłaty czynszu będą podobne do kosztów, które musimy zapłacić szkole, gdzie wynajmujemy salę. Ale dopóki nie ma tych 100 klientów, to powinniście raczej wynajmować pomieszczenia, gdzie płacicie za godziny, czyli jakieś biura coworkingowe. Naprawdę w tej chwili jest tak dużo tego na rynku, że jakość tych pomieszczeń jest tak wysoka, że nie ma sensu ładować się w koszty stałe, no bo przecież my nie pracujemy w wakacje, nie pracujemy w ferie, mamy dużo przestoju tak naprawdę w tej branży. To jest pierwszy błąd, że niektórzy rzucają się w luksus i chcą od razu budować wielką firmę, nie zakładają, że odniosą porażkę. Druga...
Czyli błędem jest brak pokory.
Zdecydowanie. Tak, brak pokory, za duża pycha, że na pewno mi się uda, nie? No, to jest raz. Druga kwestia to jest to, że mamy wąskie gardło w naszej branży, czyli to jest ten trener, który musi zostać sorobanistą, czyli musi dostać certyfikat japoński. I teraz ja cały czas tłumaczę naszym franczyzobiorcom nowym, że powinni rekrutować cały rok. Że to nie jest tak, że on sobie zrekrutuje człowieka w lipcu, wyszkoli go do września i koniec, ponieważ ten człowiek we wrześniu może złamać nogę. Albo może po prostu zmienić swoją koncepcję życiową, albo w ogóle od samego początku robił to szkolenie po to, żeby otworzyć mu drugą szkołę na boku. Oczywiście nie może tego zrobić, bo mamy bardzo mocne umowy lojalnościowe, no ale nerwy mu zepsuje, bo zanim on się dowie, że nie może tego zrobić, no to zrobi się konflikt, no a tak czy inaczej ten właściciel zostaje bez nauczyciela. Więc ja mówię cały czas, albo co gorsza, taki nauczyciel odchodzi w ciągu roku. Nic go nie interesuje, prawda, że ten właściciel zostaje w ogóle bez możliwości dalszego prowadzenia kursów. Dlatego ja cały czas tłumaczę franczyzobiorcom, słuchajcie, musicie szkolić cały rok tych ludzi i trzymać ich w gotowości, bo nawet uczciwie postępować, czyli mówić, że nie mam dla ciebie pracy dzisiaj, ale jeżeli ty się nauczysz, to ja spróbuję wrzucić reklamę i zrekrutować dla ciebie grupy, natomiast w przyszłym roku taką pracę będziesz mieć w momencie, kiedy przeprowadzamy kolejną rekrutację. Nie robią tego i często zostają po prostu na lodzie. Więc to jest kłopot, to jest błąd, który jest bardzo, bardzo poważny. Ale też trzeci błąd franczyzobiorczyni, która się poddała na starcie, czyli znowuż Brak pokory. Zrekrutowała 7 osób, uznała, że to jest za mało, żeby taką grupę otworzyć, a miała wspaniałego nauczyciela wyszkolonego, świetne pomieszczenia na Politechnice, za pół darmo, naprawdę. I stwierdziła, że to się nie opłaca, więc ona, mimo że opłaciła pierwszą ratę już za wejście do sieci i w ogóle nie pociągnęła tematu. Moim zdaniem to jest błąd, dlatego że, tak jak mówię, to jest biznes rekomendacyjny. Jeżeli to jest małe miasto, to te 7 osób mogłoby przyprowadzić 50 w kolejnym roku. Po prostu czasem trzeba cierpliwości, tak.
Właściwie. A powiedz mi, jakie masz plany rozwoju na najbliższe lata?
Wiesz co, ja nie mam w planach, to znaczy może tak, mój plan jest taki. W tym roku nie planujemy ekspansji, tak jak Ci powiedziałam, wycofaliśmy reklamy, nie sprzedajemy franczyz, dlatego że musimy się przygotować z programem, ponieważ chcemy być taką placówką, która jest postrzegana jako, no chcielibyśmy być liderem oczywiście, <laughs> ale brzmi to nieskromnie, ale miejscem, gdzie ten rodzic ma pewność, że otrzymuje najnowocześniejszą edukację, taka jaka jest w krajach wysoko rozwiniętych i w związku z tym musimy trochę pracy wykonać nad naszymi programami. Po drugie, wiemy, że zbliża się kryzys gospodarczy, a kryzys to jest szansa. Ja tą szansę bardzo mocno dostrzegam z naszym programem, ale nie powiem Ci, jak to mam zamiar zrobić, bo mogą moi konkurenci oglądać.
Rozumiem, trzeba tutaj trzymać tajemnicę.
Natomiast tak, mam w głowie pewną receptę na to, jak mamy się zachować w momencie, kiedy ludzie będą mniej zarabiać i będą musieli dokonywać wyborów zajęć i do tego też chcę się przygotować. Więc sprzedaż franczyz i ekspansję planuję dopiero na kolejne lata, czyli minimum po roku.
Super, no to są jakieś konkrety już, generalnie fajnie, że cały czas jest to progresywnie rozwijane. Teraz takie pytanko, jakie korzyści twoim zdaniem dzieci wynoszą z tej metody poza samą umiejętnością szybkiego liczenia?
Wiesz co, to szybkie liczenie to jest tylko narzędzie. To w ogóle nie chodzi o szybkie liczenie. Zresztą Japończycy to często powtarzają, że to jest efekt uboczny. To jest narzędzie, które jest treningiem mentalnym. I teraz taki sam efekt mogłabyś uzyskać, jeżeli byś codziennie rozwiązywała sudoku albo grała w szachy. Dokładnie to jest ten sam efekt. Japończycy po prostu biorą narzędzie, które ma sprawić, że ten człowiek stanie się bardzo inteligentny. Będzie miał dużo większy potencjał intelektualny i te zmiany widzimy na różnych obszarach. W uczeniu się języków obcych dużo ludzi dorosłych mówi, że staje się poliglotami po takim treningu. Nauczycieli, którzy doszli do tego szóstego kyu, albo że mają wybitną pamięć, albo że dostrzegają różne połączenia takie logiczne między, stają się bardziej kreatywni. Miałam dziewczynę, która interesowała się sztuką i ona mówi: Aneta, tylko ty, sorobanistka, mnie zrozumiesz, jak ja patrzę na te obrazy, to mam wrażenie, że mam dodatkowy zmysł, którego wcześniej nie miałam. Nie umiem tego opisać słowami. Jest coś innego, zmienia się naprawdę struktura w naszym mózgu. To znaczy tych połączeń synaptycznych tworzy się tak dużo, że faktycznie te impulsy elektryczne mają krótszą drogę i ten człowiek robi się lotny. I to jest największa wartość, którą dajemy temu dzieciakowi. A druga, jeżeli to jest dzieciak, który miał problemy w szkole, ledwo wyciągał truje z matmy i wszędzie słyszał, że nie ma predyspozycji matematycznych czy inne bzdury i nagle on zaczyna liczyć szybciej niż ty wpiszesz na kalkulatorze, szybciej niż jego rodzice, szybciej niż jego nauczycielka, to on dostaje informację, ej, to nie ze mną jest coś nie tak.
Tylko z nimi wszystkimi. Czyli po prostu metoda nie była dla mnie. I to jest dla mnie największa wartość. Dlatego mówię, franczyzobiorca, który kupuje ten biznes, musi to rozumieć, że on dostaje wielką moc. Moc naprawdę zmiany intelektualnej dzieciaków, które do niego przyjmą, zmiany ich życia. I on musi wziąć za to odpowiedzialność, więc on nie może podejść do tego komercyjnie tylko i wyłącznie.
Super. Brzmi to naprawdę, naprawdę wzniośle. Bardzo chciałabym Ci podziękować, Aneta, za dzisiejszy wywiad.
Dziękuję bardzo.
Trzymam kciuki za dalszy rozwój i będę też śledzić Was.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dzięki.